Marszałek województwa łódzkiego zaprasza w dniach piątego szóstego września na mikser regionalny. Wystąpią między innymi Skubas, Marek Dyjak, Lari Lu. W programie także gry i zabawy dla dzieci, warsztaty twórcze, kuchnia regionalna i wiele innych atrakcji. Więcej na w w w kropka mikser kropka lodzkie kropka p l.
Spotkajmy się na mikserze regionalnym. Zapraszam na ulicę Piotrkowską.
Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks V H S na D V D, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego czternaście, Kutno.
Aquapark Kutno, wodne atrakcje w zasięgu ręki, basen rekreacyjny, rozgrzewkowy, sportowy oraz brodzik dla dzieci. Rury, zjeżdżalnie, masaże wodne, sauny i solaria. Squash, kręgle fitness. Aquapark Kutno. Do zobaczenia. w w w kropka aquapark kutno kropka com.
Projekt Żyjesz dla siebie i innych, zadbaj o zdrowie korzysta z dofinansowania w kwocie trzy miliony czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy sto piętnaście złotych pochodzącego z norweskiego mechanizmu finansowego na lata dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące czternastego oraz ze środków budżetu państwa w ramach programu P L trzynaście Ograniczanie społecznych nierówności w zdrowiu. Celem nadrzędnym projektu, korespondującym z celem programu P L trzynaście Ograniczanie społecznych nierówności w zdrowiu, jest poprawa zdrowia publicznego i ograniczenie społecznych nierówności w zdrowiu na obszarze powiatu kutnowskiego. W ramach projektu zrealizowano już następujące działania.
Sześć pikników zdrowotnych dla miasta Kutno, gminy Bedno, gminy Oporów, gminy Kutno, Krzyżanów oraz Nowe Ostrowy, w trakcie których przebadano w punktach medycznych przybyłych na nie mieszkańców z gmin powiatu kutnowskiego. W ramach realizacji pikników zdrowotnych zaobserwowaliśmy także systematyczne zwiększanie się liczby osób zainteresowanych projektem, co przyczyniło się do zwiększenia ilości przeprowadzonych badań profilaktycznych i ankietowych. Rozpoczęto także badania, wywiady medyczne, które przeprowadza firma A S M, Centrum Badań i Analiz Rynku. Zorganizowano konkurs na hasło i logo zachęcające mieszkańców powiatu do zdrowego stylu życia poprzez zdrowe odżywianie się i aktywność fizyczną. W ramach oszczędności uzyskano zgodę na zakup i przekazanie urządzeń stanowiących wyposażenie siłowni zewnętrznych dla każdej z gmin powiatu kutnowskiego oraz zakup dwudziestu rowerów wraz ze sprzętem, jak kaski, kamizelki odblaskowe, wraz z usługą magazynowania i serwisu, ubezpieczeniem, oznakowaniem. Rowery te stanowić będą zachętę dla mieszkańców, ażeby w wolnym czasie organizować na przykład rajdy rowerowe, których trasa obejmowałaby najciekawsze miejsca na terenie powiatu kutnowskiego. Jednocześnie pozwoli to na zwiększenie aktywności osób, których sytuacja materialna uniemożliwia zakup rowerów. W okresie realizacji projektu rowery wypożyczane będą zorganizowaną grupą nieodpłatnie w Starostwie Powiatowym w Kutnie. W dalszym toku realizacji projektu przewiduje się dokończenie badań ankietowych, wywiadów medycznych, ich przeanalizowanie i wyłonienie trzy tysiące pięćset osób, które uzyskają możliwość korzystania z tak zwanych badań pogłębionych w zależności od stwierdzonych u nich czynników ryzyka wpływającego na możliwość wystąpienia chorób układu krążenia oraz przygotowanie raportu epidemiologicznego populacji powiatu kutnowskiego w zakresie chorób układu krążenia i stylu życia. Oczywiście badania pogłębione będą również nieodpłatne. Ponadto realizowane będą dodatkowe zadania takie jak taniec towarzyski jako forma aktywności fizycznej osób w wieku od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu lat, pudełko życia, kolejne pikniki zdrowotne, warsztaty dla edukatorów i warsztaty dla szkół z zakresu zdrowego trybu życia i odżywiania. Zapraszam do odwiedzenia Starostwa Powiatowego w Kutnie, ulicy Kościuszki szesnaście, pokój dziewiętnaście oraz do siedziby firmy A S M, Centrum Badań i Analiz Rynku w Kutnie przy ulicy Grunwaldzkiej pięć. To tam można wypełnić bezpłatną ankietę Wywiad medyczny, który będzie stanowił podstawę do skierowania na badania profilaktyczne w zakresie chorób układu krążenia.
Dzień dobry, Kamila Samojło. Dzisiaj mamy wtorek, dwudziestego piątego sierpnia, a imieniny obchodzą Grzegorz, Józef, Michał, Patrycja i Wincenty. Zaczynamy wiadomości dnia. Z kalendarza świąt nietypowych dzisiaj mamy Dzień Polskiej Żywności. Data celebrowania polskiej żywności nie została wybrana przypadkowo. Koniec sierpnia to wymarzony czas dla smakoszy. Właśnie teraz mamy do dyspozycji szereg warzyw i owoców, które możemy zjeść od razu lub zrobić z nich przetwory. Niebawem na rynku pojawią się także kolejne płody rolne, a także grzyby. Na straganach sklepowych i półkach doskonale widać to bogactwo, wystarczy tylko z niego skorzystać. Wczoraj około godziny dwudziestej trzydzieści w żwirowni w Grodnie odbyły się czynności mające na celu przeszukanie zbiornika wodnego. Strażacy z O S P przybyli na miejsce jako asysta pogotowia ratunkowego w celu sprawdzenia informacji o zwłokach znajdujących się w wodzie. Na miejsce oddelegowano dwa zastępy O S P i jeden J R G. Ciała nie odnaleziono. Policja prowadzi dalsze postępowanie w tej sprawie. Dzięki dużemu zaangażowaniu rodziców oraz Urzędu Gminy w Dąbrowicach grupa ponad siedemdziesięciu dzieci z terenu gminy Dąbrowice mogła wyjechać na darmową wycieczkę do Płocka. Wycieczka ta była zorganizowana przez wójta gminy Dąbrowice Dorotę Dąbrowską i przewodniczącego Rady Gminy Michała Drążkiewicza. Podczas wyjazdu dzieci miały zapewnione wejście do zoo, rejs statkiem po Wiśle, no i tradycyjnie oczywiście posiłek. Już w piątek o godzinie dziewiętnastej najbardziej kolorowa, najradośniejsza impreza na świecie zawita do Kutna. dwudziestego ósmego sierpnia na placu Piłsudskiego odbędzie się długo oczekiwana eksplozja kolorów, no i także kino przy fontannie. Tym razem widzowie będą mogli obejrzeć film Nietykalni i Zakochani w Rzymie. Zapraszamy serdecznie. Wczoraj wieczorem około godziny dziewiętnastej trzydzieści dyżurny Straży Pożarnej w Kutnie otrzymał zgłoszenie o pożarze. Miał on miejsce na terenie zakładu na Majdanach. Tam była również nasza kamera. Wczoraj wieczorem w jednym z zakładów gospodarowania odpadami na Majdanach doszło do pożaru substancji chemicznych. Z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego zostało zadysponowanych dziesięć jednostek, w tym trzy z Kutna oraz jednostka ratownictwa chemiczno-ekologicznego z Łodzi.
Pożarem objęte była hala, w której znajdowały się substancje chemiczne zgromadzone tam w tym zakładzie.
Był widoczny i pożar, który wydostawał się przez otwory okienne i drzwiowe i dochodziło do eksplozji.
Na terenie składowiska doszło do kilku wybuchów. Na szczęście nikt nie został ranny.
Została zadysponowana również specjalna grupa chemiczna z Łodzi, która przybyła na miejsce zdarzenia około godziny dwudziestej drugiej. Chemicy z Łodzi przystąpili do pomiarów, do pobrania próbek i do zbadania, z jakimi mamy substancjami do, do czynienia. Tych substancji tak wstępnie mieliśmy, że były to kwasy, sole metali, odpady zawierające rtęć. Natomiast to wszystko zostało jakby wymieszane, tak, także no sporo tego, te, tej, tej chemii tam było, tak. Grupa, która dokonała tych pomiarów na urządzeniach naszych nie wykazało substancji niebezpiecznych, stężeń niebezpiecznych i o godzinie pierwszej w nocy zastępy zostały porozsyłane do, do swoich baz, natomiast jeden zastęp pozostał do godziny siódmej trzydzieści w zabezpieczeniu na terenie zakładu i o tej godzinie przekazaliśmy już zakład właścicielowi. Na tym działania zakończyliśmy.
Jak mówi Zdzisław Pęgowski, dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej, to nie pierwszy pożar na terenie tego zakładu. Jak udało się ustalić, wstępną przyczyną pożaru było samozapalenie substancji chemicznych. Przypomnijmy, wcześniej mieszkańcy skarżyli się na nieprzyjemny zapach wydobywający się z terenu zakładu. Straty oszacowano na kwotę pięciu tysięcy złotych. Wybór Zbigniewa Filipiaka, społecznego członka zarządu powiatu w Kutnie, na stanowisko kierownika działu administracyjno-technicznego w szpitalu wzburzył opozycyjnych radnych, którzy decyzję komisji konkursowej wprost nazywają patologią.
O wyborze Zbigniewa Filipiaka szpital poinformował w ubiegłym tygodniu. Swą funkcję ma on objąć od pierwszego września. Wybór urzędującego członka zarządu powiatu na kierownicze stanowisko w należącym do starostwa szpitalu musiało wzbudzić kontrowersje i tak się stało. Opozycja wprost nazywa to kolesiostwem.
To jest patologia. Powiedzmy sobie otwarcie, to jest patologia. Już patologia trafiła, znaczy sięgnęła zenitu w powiecie kutnowskim. Tak to trzeba nazywać. Ja się dziwię, że przedstawiciele szpitala nic zdrożnego nie widzą, bo tam wypowiadała się pani, która jest odpowiedzialna za kontakt z mediami. Przyglądam się temu, więc to, co się dzieje w kutnowskim szpitalu, to też jest zjawisko patologiczne, gdzie jeszcze kolejne oddziały są zamykane. Niby pod pretekstem remontu tych oddziałów, tym bardziej, że one dopiero co było remontowane i oddawane, no więc to jest wszechwładne kolesiostwo.
Starostwo powiatowe w Kutnie broni decyzji o wyborze Filipiaka, wskazując, że został on wyłoniony w drodze konkursu i pokonał innych kandydatów. Sam zainteresowany na dzisiejszym posiedzeniu zrezygnował z członkostwa w zarządzie powiatu kutnowskiego.
Została powołana komisja, która oceniła wnioski aplikacyjne, które przedstawiono właśnie w tej procedurze, procedurze konkursowej. No i została wybrana faktycznie najlepsza zdaniem komisji oferta pana Zbigniewa Filipiaka. Natomiast co do tego, czy jest to kolesiostwo, czy nie, no to tutaj ja bym nie chciał się wypowiadać. Mogę tylko powiedzieć, że pan Zbigniew Filipiak na dzisiejszym posiedzeniu zarządu, czyli we wtorek, złoży rezygnację z funkcji społecznego, czyli tego niepłatnego członka zarządu powiatu w Kutnie, aby w ten sposób no, przeciąć spekulacje, które no, faktycznie się tutaj rodzą i rodzić by się mogły.
Radnych opozycji oczywiście to nie przekonuje.
Ktoś musi położyć tamę temu wszystkiemu i powiedzieć dość, bo samorząd powiatowy ma służyć mieszkańcom tego powiatu, realizować zadania, które ma przeznaczone, a nie być miejscem, gdzie wy, wypływają pieniądze w sposób niezrozumiały na stanowiska, które nie służą temu samorządowi, tylko po prostu kolesiostwu, kolesiom tego chorego układu, który został w powiecie stworzony.
Zanosi się więc na to, że piątkowa sesja Rady Powiatu w Kutnie znów będzie odbywać się pod znakiem sporu pomiędzy radnymi koalicyjnymi a opozycją. Początek obrad o godzinie dziesiątej.
Dzień drzwi otwartych w Wilczej Esce przy ulicy Królowej Jadwigi przyciągnął tłumy mieszkańców, zarówno tych, którzy już mieszkania kupili, jak i tych, którzy dopiero zamierzają kupić swoje cztery kąty.
Wilcza Eska przeżywała prawdziwe oblężenie w trakcie Dnia Drzwi Otwartych zorganizowanych przez Robotniczą Spółdzielnię Mieszkaniową Pionier w Kutnie.
No my byśmy już, już mogli podpisywać umowy.
I tylko klucze, żebyś pan...
I tylko żeby były klucze były.
W kompleksie czterech budynków mieszkalnych S K znajdzie się sto dwadzieścia sześć lokali w o łącznej powierzchni siedem i pół tysiąca metrów kwadratowych. W budynku, który można było oglądać w sobotę, znajdują się trzydzieści trzy lokale o powierzchni dwóch tysięcy metrów kwadratowych.
Bardzo mi się podoba. Fajnie rozmieszczone pomieszczenia, tak nowocześnie, bardzo ładnie.
Jest tutaj duża przestrzeń?
Jest bardzo fajnie. W ogóle klatka schodowa też jest bardzo nowoczesna i taka duża w środku, spokojnie można z większymi zakupami <laughs> wejść, także bardzo ładnie.
Są to mieszkania bardzo ładne, bardzo funkcjonalne, nowoczesne rozwiązania i w miarę tanie. No. Dlatego, <laughs> dlatego tyle ludzi i takie zainteresowanie.
No, trzeba trochę wyrzeczeń ponieść, żeby sobie na to coś takiego pozwolić. Ale myślę, że da radę.
To, co będzie? Ja przesunęłam sobie przede wszystkim drzwi, żebym postawiła sobie porządnie kanapę. Tu będę miała słupek, tam tylko telewizor powieszony.
Czy pani będzie tutaj mieszkać?
Tak, proszę pana, na drugim piętrze. Najpierw miałam się budować, ale jeżeli takie duże mieszkanie miałam y, możliwość kupić, no to kupiłam takie mieszkanie i I będę tutaj mieszkać. Tam nie zmieniałam, tam jest sypialnia z łazienką następna, także tutaj państwo sobie zmienili, ale ja nie zmieniałam.
Dla układu budynków wielorodzinnych zaprojektowano cztery zespoły parkingów dla samochodów osobowych po jednym miejscu dla każdego mieszkania, a około dziesięć procent przyjezdnych może znaleźć miejsce w pasie drogowym ulicy Wilczej lub Królowej Jadwigi.
Świetne rozwiązanie na przyszłość, na starsze lata, praktycznie rzecz biorąc spokojnie widać będzie osiedle prawdopodobnie spokojne, jak to mówią, wyważone, no i praktycznie dużo zieleni i jakby i w centrum, i na uboczu miasta.
Czy, mhm. Czy miejsc parkingowych jest Pana zdaniem wystarczająca liczba?
Tak, jest miejsc parkingowych to wystarczająca liczba, a jeszcze jest możliwość prawdopodobnie, bo tu są obok garaże murowane, jest możliwość po prostu dokupienia sobie czy wydzierżawienia garażu.
O, no cudowne, najcudowniejsze są balkony z tego wszystkiego.
Zdecydowanie się różnią od tych, które mamy w blokach.
Tak, tak, tak. Tam są całkowicie balkony. U nas są brzydkie balkony, bardzo wąskie i małe, no. Tutaj są najpiękniejsze z tego wszystkiego, to są właśnie balkony. Łazienki są też ładne, dość duże są. No i tamten jeden pokój z tym aneksem też mi się podoba.
Każdy z budynków ma partery przystosowane i dostępne dla osób niepełnosprawnych. W każdym mieszkaniu na parterze istnieje też możliwość przystosowania go dla mieszkającej osoby niepełnosprawnej.
To była już trzecia wizyta przedstawicieli holenderskiej fundacji Samen Delen w Kutnie. Tym razem goście mieli możliwość wzięcia udziału w spotkaniu z przedstawicielami gminnych ośrodków pomocy społecznej. Siedem z jedenastu gminnych ośrodków pomocy społecznej wzięło udział w spotkaniu zorganizowanym w związku z przyjazdem przedstawicieli holenderskiej fundacji Samen Delen współpracującej z Kutnowskim Komitetem Obrony Bezrobotnych. Spotkanie odbyło się w Starostwie Powiatowym w Kutnie.
Spotkaliśmy się po to, żeby wejść w współpracę z gminami. To jest jedenaście gmin w powiecie i chcemy, żeby oni też weszli z nami w współpracę, ponieważ no, coraz droższe są te transporty z Holandii. Jest to tysiąc dwieście euro taki transport, który tutaj do nas przychodzi. Sami już sobie też nie możemy poradzić z pieniążkami, trochę nam dokłada też i Urząd Miasta i dlatego chcemy, żeby te dary trafiały też do osób na wsi.
Kutnowski Komitet Obrony Bezrobotnych z holenderską fundacją współpracuje już trzy lata. Przez ten czas udało się wesprzeć blisko dziesięć tysięcy osób. Łącznie do magazynu stowarzyszenia dotarło szesnaście transportów, czyli około dwieście pięćdziesiąt pięć ton towaru. Dzięki współpracy z gminami dary z Holandii trafiałyby do Kutna częściej.
Tych transportów byłoby wtedy nie cztery na terenie naszego miasta, tylko byłoby o wiele więcej, bo tego towaru w Holandii mają bardzo dużo i, i ten towar nie trafia tylko do nas, do Kutna, ale i Suwałki, i, i, i na Ukrainę, no wszędzie tam, gdzie mogą, ale po rozmowie jestem wczorajszej tutaj właśnie z Państwem z fundacji i bardzo są zadowoleni, że właśnie gminy weszłyby z nami w współpracę i Odciążylibyśmy ich z opłat, gdzie moglibyśmy właśnie te transporty my opłacać i tych transportów na terenie naszego miasta i powiatu byłoby o wiele więcej.
Wizyta w Kutnie miała też na celu sprawdzenie, jak Kutnowski Komitet Obrony Bezrobotnych rozdysponowuje podarowane rzeczy, bowiem Holendrzy dary pozyskują od sponsorów. Goście podczas swojej wizyty w Grodzie nad Ochnią odwiedzali także kutnowskie rodziny.
Sponsorzy przekazują nam dużo rzeczy, ponieważ są pewni, że żadna rzecz nie jest sprzedawana.
Und auch nicht möchten, dass ihr das verkauft.
No i też wiedzą i przekazują to z świadomością, że my nie będziemy tego dalej odsprzedawać.
Wir schenken das an Leute, die an dem falschen Strich von Glück stehen.
Mhm. Mają świadomość, że przekazują swoją pomoc czy swoje dary dla ludzi, którzy są pod kreską, jakby, którym los nie dopomaga. Wiem, że następny transport, który będzie w, pod koniec września, będzie głównie z meblami, ale między tymi meblami będziemy dopakowywać odzież.
Czy gminy zdecydują się na współpracę? O tym, że warto, przekonywała także dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kutnie, pani Bożena Budnik.
Chylę czoła, dziękuję serdecznie i mówię, jest to takie miejsce, gdzie zawsze coś jest. Tu nigdy nie ma pustego magazynu, zawsze rezerwy są, a mówię, a nadwyżki to już pewną dystrybucję nam pani Iwona narzuca. Także serdecznie dziękuję dla pani Iwony, na ręce pani Iwony, ale też i dla fundatorów. Zresztą my z Państwem się spotykamy już po raz trzeci i, i dziękujemy też Państwu serdecznie.
Do dziesiątego września można składać projekty do Kutnowskiego Budżetu Obywatelskiego. Wniosek jest naprawdę prosty, a zmienić w lokalnym otoczeniu można naprawdę dużo.
Każdy, kto ma pomysł, na przykład budowa placu zabaw, ścieżki rowerowej, chodnika czy organizacja imprezy kulturalnej, może zgłosić projekt do budżetu obywatelskiego. Wystarczy złożyć odpowiedni wniosek, a to naprawdę nie jest trudne.
Wniosek do budżetu obywatelskiego ma bardzo prostą konstrukcję. Przede wszystkim trzeba opisać szczegółowo swój pomysł, swój projekt, a także sporządzić szacunkowy kosztorys tego projektu. To są dwa kluczowe elementy tego wniosku. Poza tym wnioskodawca, autor projektu, musi go zatytułować. Nie musi być to tytuł długi, do dziesięciu wyrazów, ale taki zachęcający również mieszkańców i informujący o tym, czego projekt będzie doty- dotyczył.
Wnioskodawca umieszcza we wniosku swoje dane osobowe, imię, nazwisko, PESEL i dane kontaktowe, które są potrzebne, by w czasie weryfikacji wniosku móc na bieżąco poprawić ewentualne błędy. Autor podaje główny cel projektu oraz krótkie uzasadnienie jego realizacji, a zatem na jakie potrzeby mieszkańców składany projekt odpowiada. Do wniosku jesteśmy zobligowani dodać jeden załącznik, listę trzydziestu osób powyżej szesnastego roku życia, które projekt popierają. Możemy również dodać inne załączniki.
Jeżeli wnioskodawca ma życzenie i uważa, że jest to konieczne i wpłynie to na ocenę, może dołączyć do wniosku grafiki, zdjęcia bądź mapy, jeżeli Takie, takie załączniki posiada i chciałby je dołączyć do wniosku.
Projekty do budżetu obywatelskiego już spływają.
Są to moje zainteresowania, moja tak naprawdę przyszła, przyszła praca się z tym wiąże, także no chciałbym, żeby nie tylko w dużych miastach jakby projektowano fajne, fajne drogi rowerowe, ale również w takim mieście jak Kutno.
Z pomysłem modernizacji ścieżek rowerowych wychodzi Łukasz Gajewski.
Jeżdżę sporo na rowerze po, po Kutnie i wiem, że mimo, że nasza sieć dróg rowerowych nie jest jakaś ogromna, ale jednak kilka tych ścieżek jest i myślę, że wiele z nich no, trzeba by troszkę poprawić, żeby zrobić odpowiednie wjazdy na nią, zjazdy z, z dróg rowerowych oraz przeprowadzić te drogi rowerowe przez skrzyżowania, czyli jakieś przejazdy dla rowerów, żeby rowerzyści nie musieli zsiadać z tych, z tych rowerów, no generalnie, żeby usprawnić ten ruch rowerowy.
Zamiast narzekać na coś, co się nam w mieście nie podoba, możemy sami przejąć inicjatywę i zgłosić projekt do budżetu obywatelskiego.
To jest fajna inicjatywa. Chodzi o to, że e, można zrobić za, za, za jakieś publiczne pieniądze jakiś swój własny projekt, e, no coś, co mm, zostanie zrealizowane po prostu w Kutnie i e, będziemy autorami tego projektu, więc to jest taka fajna, fajna inicjatywa generalnie.
Wniosek nie jest skomplikowany, a autorem projektu może być niemal każdy.
To osoba, która tutaj mieszka, z tym miastem jest związana i tu ma większość swoich interesów życiowych.
Jeśli chcą Państwo złożyć wniosek, napisać projekt, można przyjść do Kutnowskiego Domu Kultury dwudziestego siódmego sierpnia od dziesiątej do dwudziestej pierwszej na maraton pisania projektów. Masz pomysł? Nie czekaj, weź sprawy w swoje ręce i przyjdź zmieniać Kutno.
Działkowcy też mają swoje dożynki. W miniony weekend obchodzili oni Ogrodowy Dzień Działkowca. Nie zabrakło nagród dla tych, którzy o swoje ogródki w tym sezonie dbali najlepiej.
Spotkanie działkowców w siedzibie rodzinnych ogródków działkowych Kolejarz przy ulicy Krośniewickiej w Kutnie to przede wszystkim dobra zabawa w doborowym towarzystwie. Dla działkowców ich ogródki są przysłowiowym oczkiem w głowie. Nic zatem dziwnego, że co roku także i spośród siebie wybierają najlepszych.
W Polsce minione lata dynamicznego rozwoju ogrodów działkowych było to święto przepełnione radością i nadzieją. Działkowcy prezentowali swoje plony, dorobek swoich działek, wspominali, jak było dawniej, cieszyli się urodzajem, prezentowali dorobek swoich działek. Ale czasy się zmieniają. Zmieniła też się forma obchodzenia tego święta. Przyczyn jest wiele, jednak najgłówniejszą jest koszt utrzymania naszych działek, naszego ogrodu. Dawniej nie mieliśmy tyle opłat, wiele pomagało zakłady pracy, które często bezinteresownie inwestowały w ogrody. Kto wtedy martwi się o wodę czy wywóz śmieci? Dziś za wszystko trzeba płacić i każdego roku coraz więcej.
Działkowców tego dnia odwiedził również poseł na Sejm R P Grzegorz Schreiber, który nawiązał do sejmowej batalii o ocalenie ogródków działkowych w Polsce. Poseł zgromadzonym gościom przekazał też sadzonki tulipanów.
Bardzo
Mi miło, że mogę odebrać tak no, dla mnie znaczącą nagrodę, czy też symbol pewien tego, co robiłem w ciągu tej kadencji w Sejmie, bo rzeczywiście jedną z prac, którą wykonałem w tym Sejmie, była obrona waszych działek. Było to, że no, udało mi się doprowadzić do sytuacji, w której Prawo i Sprawiedliwość, cały klub parlamentarny mój zagłosował w obronie waszych działek, w obronie tego, żeby ustawa, która weszła w życie, miała taki kształt, jaki sobie życzyliście. Trudne.
Na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja zapraszam jeszcze na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.
Dzisiejszej nocy w Kutnie przelotne opady. Temperatura szesnaście stopni w Kutnie, dziesięć w Łowiczu i jedenaście w Łęczycy. Ciśnienie wyniesie tysiąc sześć hektopaskali. Jutro przejściowe zachmurzenie. Temperatura dwadzieścia sześć stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc dziewięć hektopaskali. Jutrzejszej nocy pochmurno, temperatura piętnaście stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc osiem hektopaskali.